Budownicza zawsze da radę. Murka budownicza zawsze da radę. No cześć, z tej strony Murka Budownicza. Nie widzieliśmy się e, z wa- e, nie widzieliście się ze mną prawie siedem miesięcy. Dzisiaj kolejny raz pracuję. Tutaj e, wykopałam dużo dołów około, e, koło e, płotu sąsiada. No i tam kopię tajemną skrytkę, gdzie e, będę chowała smakołyki od pani. Będą tam e, smakołyki. <laughs> Więc e, kopię, żeby Rudy mi nie podwędził jak zwykle. Ale to super. Teraz właśnie e, już mi się muszę pójść do sklepu, bo mi się piwko skończyło po pracy. No, ale nikt mnie nie będzie mi tu przeszkadzał jak Rudy. O, to moja kryjóweczka. Będzie to moja kryjówka za czasów, e, jak byłam mała. O, co tam jest?